Dzień dobry Państwu. Zachęcony komentarzami przy poprzednich odcinkach z cyklu Prosto z Labu, postanowiłem przygotować nowy, dłuższy i być może ciekawszy odcinek, w którym będzie super, a dokładniej superheterodyna, czyli odbiornik radiowy z przemianą częstotliwości. Wybieram się do Aleksandra, gdzie czeka na mnie takaż właśnie superheterodyna, zrobiona z lamp wykonanych samodzielnie, będących replikami audionu Lee de Foresta. W poprzednim odcinku mówiliśmy o lampie, którą był audion, a teraz przedstawimy coś, czego do tej pory nie było, czyli odbiornik zrobiony na audionach, ale taki odbiornik dużo bardziej skomplikowany niż przedtem.
Tak, jest to bowiem odbiornik superheterodynowy.
Przypomnijmy naszym widzom, na czym polega różnica.
Między odbiornikiem o bezpośrednim wzmocnieniu a superheterodyną, tak?
Tak.
Jeżeli chodzi o odbiornik o bezpośrednim wzmocnieniu, to mamy w ten sposób zrobiony, że jest obwód rezonansowy dostrojony do częstotliwości odbieranej fali. No i potem może być jakiś tam stopień W C albo niekoniecznie. Detektor, wzmacniacz małej częstotliwości i słuchawki albo głośnik. Natomiast w przypadku odbiornika superheterodynowego yy, mamy wzmacniacz pośredniej częstotliwości, czyli najpierw mieszamy częstotliwość odbieraną z częstotliwością generatora lokalnego zwanego heterodyną i dopiero tak uzyskany sygnał pośredniej częstotliwości będący różnicą częstotliwości heterodyny i odbieranego sygnału wzmacniamy w, we wzmacniaczu pośredniej częstotliwości i dopiero za tym wzmacniaczem mamy detektor i wzmacniacz małej częstotliwości.
Praktycznie wszystkie obecnie sprzedawane odbiorniki są superheterodynami i znacząca większość powojennych odbiorników nimi była. W zasadzie po wojnie już nie używało się odbiorników reakcyjnych.
No, w zasadzie tak, chociaż trzeba wspomnieć o produkcji takiej kilkuset egzemplarzowej z pozostałości w Łodzi. Tam po Niemcach zostały części do odbiorników ludowych, tak się one nazywały. Czyli to był taki popularny Hitlerek, tylko że zdrapywali swastyki.
Mhm.
No i jeszcze nie zapomnij o tym, że gdzieś do początku lat pięćdziesiątych istniała jeszcze produkcja detefonów.
Jest jeszcze jeden wyjątek, to były odbiorniki komunikacyjne przeznaczone do odbioru sygnałów na morskiej częstotliwości niebezpieczeństwa, czyli pięćset kiloherców i okolice, i one z racji na prostotę i niezawodność również były produkowane przez jeszcze dosyć długi czas jako urządzenia reakcyjne. A ten odbiornik jest superheterodyną, w związku z tym przejdziemy przez jego najważniejsze, najważniejsze części.
Zaczniemy w ogóle od tego, że ten odbiornik jest zrobiony na samych triodach, bo te audiony są triodami.
Czyli zarówno mieszanie, jak i wzmacnianie pośredniej częstotliwości, jak i wzmacniacz M C. Wszystko jest zrealizowane na triodach, co narzuca pewne specyficzne rozwiązania układowe charakterystyczne dla początku lat dwudziestych. I ten zastosowany tutaj układ mieszacza zwany jest ultradyną. Zaczynamy oczywiście od anteny, w tym przypadku jest to antena ramowa. Jest wyposażona w szereg odczepów, dlatego że może być zastosowana też na fale średnie. Po prostu wybiera się mniej zwojów wtedy do pracy. Później jest układ heterodyny, czyli generatora lokalnego w układzie Meissnera. Potem mamy układ mieszacza właśnie w układzie takim ultradynowym, który ma pewną charakterystyczną cechę, o której powiem omawiając schemat. Potem mamy dwa stopnie wzmacniacza pośredniej częstotliwości. Tu jest jeszcze, trzeba powiedzieć, pierwszy filtr pośredniej częstotliwości, drugi filtr pośredniej częstotliwości i trzeci pracujący na detektor reakcyjny.
Dlaczego zastosowałeś detektor reakcyjny w tym miejscu?
Tu nie tylko, że stosowałem detektor reakcyjny w tym miejscu, ale jeszcze też te wzmacniacze pośredniej częstotliwości mają sprzężenie zwrotne dodatnie, a to dlatego, że te lampy mają tak liche nachylenie, że chcąc uzyskać jakieś sensowne wzmocnienie, byłem zmuszony zastosować właśnie takie odtłumianie, co podnosi, podnosi wzmocnienie stopnia, a ponieważ to nachylenie jest naprawdę małe, no to nie ma obawy o to, że będzie jakaś duża niestabilność pracy takiego wzmacniacza. Tak więc tutaj jest stopień właśnie, mówiliśmy, detekcyjny, wobec czego istnieje możliwość podłączenia słuchawek bezpośrednio tutaj w tym miejscu na te zaciski, ale tutaj mamy jeszcze dwulampowy wzmacniacz małej częstotliwości. To jest zrobione na osobnej deseczce z uwagi na to, że cały ten układ będzie układem demonstracyjnym i można będzie całą tą superheterodynę pięciolampową wtedy odłączyć i podłączyć tutaj na przykład kryształek albo podłączyć jednoobwodowy odbiornik reakcyjny, a wzmacniacz małej częstotliwości wykorzystywać sobie do współpracy z tymi wymiennymi odbiornikami zasadniczymi. Tutaj jest zastosowane sprzężenie transformatorowe stopnia detekcyjnego z pierwszą lampą wzmacniacza małej częstotliwości i później między lampami małej częstotliwości także jest zastosowane sprzężenie transformatorowe, co też zwiększa wzmocnienie takiego układu, bowiem przy tych parametrach tych lamp wzmocnienie, jakie można uzyskać ze stopnia, byłoby zaledwie rzędu kilku, A z transformatorem jest to, przynajmniej dla częstotliwości leżących na środku pasma przenoszenia, jest to iloczyn przekładni transformatora, to jest około jeden do czterech w tym przypadku. I jeszcze, czyli to będzie cztery razy jeszcze wzmocnienie lampy, czyli mamy około powiedzmy dwadzieścia, dwadzieścia parę wzmocnienie stopnia.
Dobrze. E, jakie stacje możesz odebrać na tym odbiorniku oprócz Warszawy pierwszej?
Tak naprawdę to w dużej mierze zależy od tego, jak tutaj rozwiążę przestrajanie. W tej chwili jest zasadniczo ten układ przeznaczony tylko do pracy na, do odbioru Warszawy pierwszej, aczkolwiek jeśli ten kondensator podwójny zamienię na dwa pojedyncze i będę wtedy obwód wejściowy stroił sobie ostro do odbieranej fali i obwód heterodyny osobno, to wieczorową porą jestem w stanie złapać około czterech pięciu stacji. Więc udało mi się na pewno złapać B B C, któregoś razu też chyba Rumunię. Kilka stacji można złapać. Aczkolwiek jeszcze trzeba powiedzieć, że żeby na tym odbiorniku te stacje złapać, w tym momencie muszę dołączyć jeszcze antenę taką drutową. Na tej ramowej nie było to możliwe.
Tradycyjnie dla programów z tej serii pochylimy się dosłownie nad schematem. Tym razem tym schematem będzie właśnie ultradyna.
I co więcej, ten schemat najpierw narysujemy. Tak więc zaczynamy od heterodyny. Ponieważ są to lampy bezpośrednio żarzone, to każda z tych lamp będzie musiała dostać reostat, czyli taki rezystor drutowy do regulacji prądu żarzenia, a tym samym do regulacji parametrów samej lampy. Teraz w siatce rysuję obwód rezonansowy, który przestrajamy kondensatorem zmiennym, tym samym zmieniając częstotliwość heterodyny. To będzie nasze żarzenie. Teraz należy sprząc obwód anodowy z siatkowym, żeby uzyskać drgania. Oczywiście kierunek cewek jest ważny, w przeciwnym bowiem razie nie wzbudzimy drgań, nie spełnimy warunku fazy dla wzbudzenia drgań w takim układzie. To będzie plus naszego zasilania, tu będzie plus żarzenia, to będzie masa całego układu. Możemy tutaj narysować ziemię, chociaż nie musimy jej podczepiać. Teraz kolejną lampą jest lampa mieszacza, przy czym w tych pierwszych układach nazywali ją często modulatorem i ona pracuje w takim układzie. W anodzie jest obwód rezonansowy dostrojony do częstotliwości pośredniej. W tym odbiorniku jest to około sto dwadzieścia pięć kiloherców, przy czym dostrajanie ja zrobiłem tutaj tak naprawdę na trymerze takim powietrznym, czyli jest jeszcze trymer do dokładnego dostrojenia. Podobnie jak dla poprzedniej lampy rysuję obwód żarzenia.
Reostat. I teraz ciekawostka. Mianowicie, jeśli chodzi o obwód anodowy, to nie jest zasilany z plusa, tylko zasilamy tutaj z obwodu siatki heterodyny w ten sposób. Natomiast tutaj w siatce tej lampy mieszacza, albo tak jak mówiliśmy modulatora według starej nomenklatury, włączamy antenę ramową w ten sposób wraz z kondensatorem strojonym w ten sposób. No u mnie te kondensatory są tutaj sprzężone, aczkolwiek trzeba powiedzieć, że nie uzyskujemy wtedy współbieżności strojenia tych obwodów w całym zakresie. Tak więc takie rozwiązanie jest dobre tylko dla odbioru jednej stacji, w tym przypadku Warszawy. Gdybyśmy chcieli odbierać więcej stacji, należałoby tutaj jeszcze podokładać kondensator skracający i kondensator ustalający pojemność początkową. Tak więc no tutaj tego nie robiłem, yy, zwłaszcza że w tych pierwszych superheterodynach było tak, że osobno się stroiło, były dwa osobne kondensatory i docelowo tutaj też tak będzie, że się osobno po prostu stroi te obwody. Tu jeszcze zrobiłem taką modyfikację, że tak naprawdę u mnie jest tutaj jeszcze dołożony równolegle obwód taki klasyczny, nawinięty jako cewka koszykowa, tak żebym tu jeszcze mógł w razie czego podłączyć sobie po prostu antenę drutową. Sprzężenie cewki antenowej z tą cewką stanowiącą kawałek obwodu rezonansowego to jest po prostu indukcyjne. Antena jest sprzężona po prostu w ten sposób przez cewkę antenową. Tutaj znajduje się filtr pośredniej częstotliwości i też strojenie od strony siatki następnej lampy jest zrobione jako strojenie pojemnościowe. Tak więc rysuję kolejną lampę, pierwszy stopień wzmocnienia pośredniej częstotliwości. Znowu reostat. No i w anodzie kolejny filtr pośredniej częstotliwości. Też strojenie, dostrajanie dokładne pojemnościowe. To już zasilamy tę lampę po prostu z plusa napięcia anodowego. Ponieważ kolejny stopień wygląda dokładnie tak samo, narysujemy go szybciej. I teraz jest lampa już detektora w ten sposób.
O, w ten sposób. Tu jeszcze może... O. Tak jak to narysowałem, to byłby klasyczny układ wczesnych superheterodyn, z tą tylko różnicą, że zazwyczaj w anodach tutaj nie było pojemności, dlatego że ta pojem- te pojemności były po prostu pojemnościami rozproszenia tych filtrów pośredniej częstotliwości. Nie było potrzeby tutaj w anodach stosować ich. I zazwyczaj były rysowane tylko w siatkach. Natomiast u mnie to wygląda trochę inaczej, bowiem nie narysowałem jeszcze sprzężeń zwrotnych, które tutaj były wymagane. Więc teraz je dorysuję. Tutaj w stopniu reakcji, tym detekcyjnym jest zastosowana reakcja, czyli jest dołożona cewka sprzężenia w ten sposób. Teraz tutaj podobnie, z tym, że jest zastosowany taki układ, że jest cewka i po prostu pobieram część sygnału tutaj z anody. O, w ten sposób. I tu jest zastosowany trymer, tak żeby można było to sprzężenie dobrać w odpowiedni sposób. No i tak samo tutaj jest zrobione. Cewka sprzęgająca, trymer tutaj z anody. No będę musiał tak narysować, może trochę dziwacznie, ale narysuję o w ten sposób. Tak więc te wszystkie filtry, które tutaj są, yy, mają yy, w tym przypadku muszą mieć po trzy kondensatory, bowiem mamy po stronie anody, po stronie siatki i jeszcze trymer sprzężenia zwrotnego. No i tutaj w tym miejscu moglibyśmy na tych zaciskach podłączyć sobie słuchawki o, w ten sposób, wysokoomowe, na przykład tam dwa tysiące ohmów albo cztery tysiące ohmów, ale tak naprawdę u nas jest jeszcze w tym miejscu dołączony dwustopniowy wzmacniacz małej częstotliwości, transformator o przekładni około jeden do czterech, przy czym to nie jest tak, że ta liczba zwojów jest obojętna. Tak naprawdę po stronie pierwotnej tych zwojów jest około dwa i pół tysiąca, a po drugiej stronie około dziesięć tysięcy zwojów, a nawet więcej. Opłaca się ogólnie rzecz biorąc, z tych moich eksperymentów wynika, że na przykład dać trzy tysiące zwojów, a tutaj dwanaście tysięcy. Większej liczby zwojów nawinąć nie można, bowiem albo się nie zmieści w oknie, albo z kolei rezonans własny tego uzwojenia siatkowego będzie tak nisko, że po prostu ten wzmacniacz będzie nieprzyjemnie grał. No i teraz mamy tutaj lampę. W anodzie tej lampy jest kolejne uzwojenie kolejnego transformatora o przekładni też około jeden do czterech i ilości zwojów takiej jak tutaj podaliśmy. No i jeszcze jedna lampa. Tu oczywiście, tak jak poprzednio, musi być reostat. Tu zresztą tak samo. I to będzie nasza, powiedzmy, masa. Natomiast w tym przypadku konieczne jest spolaryzowanie jeszcze siatek tych lamp i trzeba im tam pewien minus dać, w związku z czym jest to zrobione w ten sposób, że tu dla tej pierwszej lampy wymagany minus jest mniejszy. O, to jest około minus półtora wolta. Natomiast dla tej drugiej lampy ten minus musi być trochę się większy i tak naprawdę u nas jest to około minus sześć voltów. Nie, trochę mniej, bo to są trzy tak naprawdę wykorzystane, czyli powiedzmy około minus cztery i pół wolta. Tu jeszcze jest przewód żarzenia. No i tutaj można podłączyć przez transformator głośnik. No, tak muszę narysować, już trudno. O. No i tutaj podłączamy się tym uzwojeniem tak naprawdę w miejsce tych słuchawek, czyli o, w ten sposób. O. I tych słuchawek tutaj wtedy nie ma. Wygumkuję. Jeszcze cofnijmy się do tego wzmacniacza pośredniej częstotliwości, a mianowicie we wczesnych superheterodynach stosowano jeszcze taki oto patent. Był opornik drutowy z suwakiem, czyli też coś a la reostat, ale to był taki po prostu o oporności około pięciuset ohmów i on był włączony w ten sposób, że jednym końcem był do jak gdyby minusa żarzenia, a drugim końcem był do plusa żarzenia, a te obwody siatkowe lamp pośredniej częstotliwości były polaryzowane nie tutaj od, od masy, tylko właśnie o w ten sposób. I co to dawało? To dawało pewną możliwość regulacji wzmocnienia poprzez zmianę nachylenia lampy, ale jednocześnie wiązało się też ze zmianą selektywności, bowiem te siatki trochę zachowywały się w pewnym momencie jak diody, Im było bliżej plusa zasilania, był suwak, wtedy to te siatki bardziej się zachowywały jak anody diod i tłumiły te obwody, wobec czego to też wpływało na selektywność odbiornika. W tych wczesnych superheterodynach nie było w ogóle mowy o automatycznej regulacji wzmocnienia, bo ty, Marcin, doskonale wiesz, że w późniejszych odbiornikach któryś stopień jeden albo więcej we wzmacniaczu pośredniej częstotliwości był wyposażony w lampę o zmiennym nachyleniu, w selektodę. Tutaj nie było takiej możliwości, w związku z czym yy, trzeba było to regulować ręcznie. No i z tego też względu nie ma tutaj wskaźnika strojenia.
Proszę Państwa, żeby ciekawości stało się zadość, postanowiliśmy podłączyć nowoczesny przenośny oscyloskop w konkretne miejsce odbiornika, czyli w, za obwodem anodowym lampy.
Tak, tutaj. Dokładnie rzecz biorąc, w obwód anodowy lampy modulatora, czy jak to woli, pierwszego detektora, bo też i tak kiedyś według starej nomenklatury yy, nazywano yy, tę lampę. Dzisiaj powiedzielibyśmy po prostu, że mieszacza. Tutaj. O, Marcin włączył oscyloskop.
Jak Państwo widzicie, sygnał jest dosyć silny.
Licytacje przedmiotów przez znane postaci świata kultury, nauki i sportu odbywały się od szóstego do dziesiątego grudnia w audycji Cztery Pory Roku.
Bardzo ładnie.
Dziś na aukcję zostały wystawione prace. Obawiając się, że kolejne działania, czy to ze strony białoruskiej, czy rosyjskiej, mogą dotknąć także i granic ukraińskich. Podczas spotkania.
Gdy wracałem od Aleksandra po nagraniu, zastanawiałem się, jak bardzo świat się zmienił od czasów, gdy podobne konstrukcje były w codziennym użyciu. Jestem przekonany, że radiofonia A M już odchodzi do lamusa. Najważniejsza z zalet fal krótkich, która polega na tym, że nie znają granic państw, w dobie telewizji satelitarnej oraz komunikacji przez internet nie ma już żadnego znaczenia. Na terenie Polski nie ma żadnej stacji nadawczej A M, która by działała na falach krótkich. Polską mowę w tym zakresie fal można usłyszeć chyba tylko ze stacji zagranicznych, takich jak Radio Pekin. Byłem dziś w sklepie z elektroniką i wśród sprzedawanych tam urządzeń audio nie ma żadnego pełnozakresowego odbiornika. Myślę, że cichy szum i charakterystyczne dźwięki strojenia klasycznego radia pożegnamy prawdopodobnie razem z warczeniem silnika spalinowego w samochodach. Będziemy mogli to obejrzeć w filmach dokumentalnych, takich jak ten.